Cześć, z tej strony Weronika. Dzisiaj zabieram was na super podróż z mega przystojnymi chłopakami. No.
No, nie wiem, czy gdzieś pójdziemy, nie mam pojęcia.
No co ty taka niedobra jesteś? Niedobra dziewczynka, strasznie niedobra.
Ten odcinek będzie vlogiem, ponieważ jesteśmy w Warszawie razem z chłopaczyną, który jest za kamerą. Zobacz, pokaż się. No weź, pokaż. Odbicie w lusterku ci pokażę, patrz. Jest chłopaczyna i jest z nami też, uwaga, uwaga, nowciax. Tutaj mamy Pałac Kultury. Tu się ogólnie chmurka zasikała, ale nic nie mówimy.
Tu się zestrała dzisiaj Wera, to ci chciałem powiedzieć.
Nie. A jeżeli taki vlog wam się spodoba, to zostawicie łapki w górę, subskrybujcie. Oczywiście wpadajcie też do Nowciaxa, do chłopaczyny i do chmureczki. No ogólnie tak. Hops. Dobra, coś muszę tak być grane. Siad! Chmurka! Tak, grzeczny piesek. Kończyliśmy właśnie nagrania, pierwszy dzień nagrań do klipu. Jeszcze nie zdradzam, co to będzie. No i teraz mamy chwilę wolnego, więc stwierdziliśmy, że wykorzystamy ten czas. Prawda, Chmura? Wykorzystamy ten czas. I Karol obczaił, że jest coś takiego jak co? Jak park dla psów?
No.
Się tak nazywa? Park dla psów?
Mhm.
No idziemy sprawdzić, co to, jak to będzie wyglądało i żeby Chmura, jak tak tutaj dzisiaj po 3 godzinki siedziała sobie sama, nawet nie wiem, 4 nawet. Przychodziliśmy tutaj do niej i wychodziliśmy z nią na spacery i tak dalej, i tak dalej, ale jednak siedziała 4 godziny sama w pokoju.
Tam są pieski, tam, to jest tam. Ciekawostka jest taka, że nigdy nie byliśmy w takim ogrodzie.
Pierwszy raz jesteśmy właśnie w takim parku z chmurką, bo zazwyczaj jeździliśmy albo nad jezioro, albo po prostu wychodziliśmy z nią wokół naszego domu na spacery, albo po prostu siedziała w ogródku. A teraz przy okazji, że jesteśmy w Warszawie, to stwierdziliśmy, że odwiedzimy takie miejsce. Chmureczka na razie musi się oswoić, ponieważ czuje mnóstwo zapachów psów, więc po prostu biega sobie i obczaja teren. Ale spokojnie, ona się zaraz tutaj wychilluje, już będzie się bawiła.
Każdy centymetr kwadratowy osikany. A ona do najmniejszych sików zawsze podchodzi i wącha.
To prawda.
No, dawaj. Totalnie ma nas w dupie.
<laughs> Jak sobie pobiegli?
I ona sobie powie, gdzie ona pobiegła? Straciliśmy psa.
<laughs> Jak to?
No, straciliśmy.
<laughs>
Chmura się boi. Aha.
O Jezus.
O Jezus. Jezus, biedna chmura. Chodź, ona się boi.
Uciekła biedna.
Ale ten wilczur jest straszny.
No trochę jest, ale piękny też jest, taki dostojny. Jak sobie wąchają tyłeczki.
No.
Ale chmura by się chciała zaprzyjaźnić, tylko że ona się go trochę boi, bo jest za szybki.
<laughs> Jak ona ucieka, biedna.
<laughs>
No chodź, chmureczku, chodź.
Ale piękny jest. <laughs>
No, chwila spokoju.
O, biegnie. No.
<laughs> Spokojniejsza, co?
Powoli ona się oswoi.
O Jezus.
O Jezu.
<laughs>
Jak język wystawił. No i piękny jesteś, no śliczny.
No cześć.
No masz. Ojej. <laughs> No dobra, masz. No tam, przynieś. Jak chmura nie chce, to on przyniesie.
<laughs> I po zabawce ma.
Teraz mi nie odda. No masz.
Chmura, i co? Co z tymi pieskami? Nie podobają się, zapachy są fajniejsze. <laughs> O, jak się cieszy.
Podoba ci się na tym parku, czy nie? Oj. <laughs>
Oho.
Znalazła przyjaciela.
Jest, chmura znalazła.
Jest!
Widzisz, musi być spokojne poznanie.
Tak, musi.
Pieskie życie. Samojed w dołku.
Patrz, wykopują jeszcze głębszy dołek.
<laughs> Jezus. Chmura, widzisz? A chmura ogląda, <laughs> jak się bawią pieski. O Boże, ale pani będzie miała sprzątania. Znaczy tego, czyszczenia psa.
Dobra, lecimy, nie?
Podsumowując, chmura się troszeczkę boi, zestresowana jest pieskami, bo ona rzeczywiście nie miała dużo kontaktów z innymi piakami, bardziej z kotem, krokietem.
Na co dzień, nie? Na co dzień nie ma, na co dzień nie ma po prostu.
Ja się też boję o chmurę, bo tu duże pieski są i one chcą się bawić, ale a chmura się po prostu boi i ucieka przed nimi. Ale ogólnie chyba jej się nawet podobało. Pod koniec nawet się zaprzyjaźniła z Jorkiem. Wywąchała wszystkie siki <laughs> całej Warszawy i teraz ten.
Tak. Tak. A teraz czemu nie było...
Spokojniejsza będzie na kolejny raz już.
Dokładnie, a czemu z nami nie było Nowcia i Pateca? Bo okazało się, że reżyser im napisał, że mają przyjść w tym momencie nagrywać jeszcze jedną scenę do teledysku.
Dają na ziemię.
O no właśnie, czemu ja ją niosę? Kochani, tak prezentuje się nasze zjedzone jedzenie. Ale spodobał mi się ten napis, zobaczcie. Nie nagrywaliśmy nic w trakcie jedzenia, bo było naprawdę mega dobre. A też byliśmy głodni.
Byliśmy głodni strasznie.
<laughs> No więc teraz zbieramy się do hotelu.
Chmura jest tylko niepocieszona, bo zamówiliśmy jej krewetki i się okazało, że mają za dużo sosu i nie mogła sobie zjeść.
No tak. A ona nie może. No dokładnie.
Zje w domu dopiero.
I sobie tutaj siedzi zgredek, zobaczcie. Lecimy do hotelu.
Nowciu polecił serial i film i powiedział git w chuj.
Tak. Od jakiegoś czasu oglądamy z Karolem wspólne seriale. Pierwszym serialem, który oglądaliśmy, a tak fun fact, Karol nigdy nie oglądał seriali wcześniej. Tylko ja ogólnie byłam straszną maniaczką oglądania seriali, filmów, w ogóle wszystkiego. Jest już?
Nie, za minutkę.
No i razem się zajawiliśmy wspólnie w serial, który się na początku nazywał Uwięzione, a teraz w Peaky Blinders. No i szukamy kolejnego, bo Peaky Blinders na razie się już kończy, więc jeżeli macie jakieś propozycje, to piszcie w komentarzach.
Kochani, ja już jestem w Krakowie i podjechałam teraz pod galerię, ponieważ będę kupowała Chmurce pewną rzecz, którą zobaczyłam na TikToku. Jak zobaczyłam tego TikToka, stwierdziłam, że to jest super opcja i że muszę coś takiego kupić też Chmurce. Chmurka często lubi spierniczać, mimo tego, że jest grzecznym psem i ma cały ogródek dla siebie, to często ja się boję, że gdzieś wyszła, więc ten sprzęt umożliwi mi to, że po prostu będę mogła Chmurkę kontrolować 24 godziny na dobę. Okazało się, że w ogóle te lokalizatory są bardzo słabo dostępne. Tylko w jednej galerii na cały Kraków w Apple'u była jedna sztuka, którą pan zgodził się odłożyć, więc się bardzo cieszę. Dzisiaj nie przyczepię do kluczy, ale na pewno już za jakiś czas kupię sobie po prostu tych lokalizatorów więcej.
Tylko mam jedną sztukę niestety, bo to jest bardzo płynny towar, bym powiedział.
Dobrze.
Jakiś bryloczek do niego od razu.
Tak, bardzo proszę. Chcesz się wyróżnić. Jaki plecak. Okej, mam wszystko. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało i czy kurde się to spodoba. Ogólnie to jest bardzo lekkie, więc nie powinno ją obciążać. Mam nadzieję, że nie będzie i że po prostu się z tym oswoi. Na razie ma Chmurka tylko taką obrożę przeciw kleszczom, a w domu jej ściągamy mimo wszystko szelki, z którymi chodzimy na spacer. No bo żeby po prostu się nie złościła, tylko jak wychodzi, to zawsze jej zakładamy. A teraz będzie miała obrożę tak na co dzień. I one będą chyba fajniejsze.
Wow, ale to jest mega małe.
Pokaż. O, no i super. Bo ja się bałam właśnie, że będzie tak chmureczkę troszeczkę obciążało, a to chyba jednak nie będzie. To jest takie malutkie. Chodź, Krokiet, ciebie też zlokalizujemy. Marta ci musi takie coś kupić. Krokiet cały czas spierdziela, więc dla niego to by było idealne. O, to ja ci spaghetti. Krokiet!
Krokiet gnoju. Krokiet, ale dostaniesz buta zaraz.
Chmura, kupiłam ci dziś nową technologię. Będzie ci to przeszkadzało tutaj? Zobacz, tu będzie ci dyndało. Będzie git czy nie? No nic, zobaczymy, jak już będzie lokalizator. A później zabieram Was jeszcze ze sobą do studia, ponieważ lecimy z dziewczynami do studia muzycznego. I już będziemy powoli kończyć płytę. Jak wiecie, premiera płyty jest 25 czerwca, 25 lub 26, już sama nie pamiętam. Ale przy tym zapraszam Was do kupna preorderu naszej płyty. Działamy, wszystko kończymy, poprawiamy ostatnie szlify. To się wydarzy, będzie płyta gotowa. Ja się tylko obawiam, że ten lokalizator tak naprawdę w domu będzie niepotrzebny. Jego będzie fajnie przypiąć do tej smyczy, z którą chodzimy z Chmurką na spacery, bo jeżeli chodzimy na spacery i ją tam puszczamy, no to faktycznie ja się zawsze martwię, że ona gdzieś ucieknie albo, nie wiem, ktoś ją ukradnie albo coś. A w domu w sumie tutaj jest niepotrzebne, chociaż faktycznie jakby czasami sobie mogła tak spierdzielić na ulicę, no to by się przydał taki lokalizator. Uwielbiam te krzywe ząbki. Uwielbiam te krzywe ząbki i ten taki pyszczek, taki słodziutki. Zresztą jak tu Chmurki nie kochać. Wbijajcie na jej Instagrama. Zobaczcie, już mi wyskakuje ta ikonka, że mogę się połączyć z tym urządzeniem, czyli AirTag. Daję połącz. I teraz tutaj można sobie wybrać, z czym chcecie połączyć. Ja będę łączyła je z chmurką. Ok, i daję custom name. Dalej, nazwa, chmurka. Konfiguruję mi chmureczkę. Chmurka jest z tobą. Pokazuje nam normalnie tutaj Ulicę. Okej, czyli co? Czy ja już ją mam zaktualizowaną? Kurczę, teraz tak patrzę i powiem Wam szczerze, że ten uchwyt jest za duży. To jest taki uchwyt typowo do kluczy, więc ja chyba sobie zostawię ten uchwyt do kluczy, a do chmurki kupię zdecydowanie mniejszy, który nie będzie po prostu się tak wyróżniał, bo to jest za duże. Nawet jak jej podepnę to pod taką mniejszą smyczkę, to będzie jej przeszkadzało, tak mi się wydaje. Jak nawet teraz sobie tak przykładam, to zobaczcie, jak to wygląda. To takiej wisi. Ja się boję, że ją to będzie wkurzało po prostu, więc ja jej kupię inny ten uchwyt i tego AirTaga zamontuję i pokażę Wam po prostu na story, jak już będzie nowy, bo teraz boję się, że to będzie ją po prostu obciążało. Jak tak sobie wszystko to przemyślałam, to tak za bardzo dobrze nie wygląda. Jak macie namiary, gdzie mogę coś takiego kupić, co będzie pasowało właśnie na pieski, to koniecznie dawajcie mi znać w komentarzach. Zobaczcie, jakie to jest duże w porównaniu do niej. Muszę kupić jakiś mniejszy uchwyt chmura, więc dzisiaj nie potestujemy na tobie, ale potestujemy na kluczach, które zawsze gubię. Rzucę ci, idź do drugiej części całkowicie. Zobaczymy, czy cię znajdę. To jest chmurki ulubiony przysmak. Specjalnie jej kupujemy suszone, bez dodatku gliceryny, bo nie może. A jak wy macie psiaki, to też starajcie się patrzeć na składy jedzonka. A tymczasem zobaczymy, czy znajdę Adę. I teraz co? Muszę znajdź. Szukam sygnału, zobaczcie. Wypróbuj w innym miejscu.
Musimy iść chyba w tamtą stronę, tak mi się wydaje.
A bo to jest do 20 metrów.
No.
Ada nie wzięła telefonu swojego, przez co też nie możemy jej znaleźć, bo jest za daleko. Ten lokalizator działa na 20 metrów, chyba że w pobliżu gdzieś będzie iPhone, wtedy będzie już na szerzej działał. Dobra, połączono. Słaby sygnał, spróbuj w innym miejscu. Chmura, widziałaś Adę? Ciebie bym już nie znalazła, mysza. Widzisz, to dobrze, że tego nie podłączyliśmy. Jak macie jakieś rady, jak to może zadziałać lepiej, to dajcie koniecznie znać, bo ja to właśnie w dzisiejszym odcinku chciałam przetestować. Strasznie się podjarałam, na TikToku to widziałam w ogóle, a okazuje się teraz, że tak średnio to działa. Ada! No i co? Nie widać cię w ogóle. Czekaj.
Oczywiście koło mnie.
Trzeba dziś?
Stałam za ścianą, no.
No i poczekaj. No i nie działa. O!
O, jest.
Teraz jak się znaleźliśmy! Zajebiście! Dobra, mi się wydaje, że jeszcze trzeba to dopracować. Nie zaufałabym temu urządzeniu na tyle, żeby puścić chmurkę bez opieki i żeby ona sobie chodziła i patrzeć sobie tutaj w aplikacji. Chyba jeszcze coś trzeba tutaj dopracować, ale nie neguję. Myślę, że to jest zajebista opcja, jeżeli tylko to wszystko będzie działało super, to na pewno będzie to kozacka opcja. Dajcie koniecznie znać, czy ktoś z Was już ma AirTaga i czy u Was działa. Jeżeli macie jakieś wskazówki, jak u mnie może to zadziałać, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. A teraz lecę do studia nagraniowego, ponieważ kończymy już płytę i będziemy nagrywać ostatni kawałek z dziewczynami, który pojawi się na płycie. Elo! Hello. Cześć!
Kto chce grać się marynarza, nie wiem, koło fortuny decyduje.
Kto chce?
Zjadłam tylko i wyłącznie Karola spaghetti, któremu zostało, które krokiet w tym samym czasie wyjadał. Ale byłam taka głodna, że stwierdziłam, dobra, Karol, mogę to spaghetti, a widziałam, że krokiet sobie już wyciągnął to spaghetti i jadł na tym stole.
Ja jest.
I stwierdziłam, dobra, już nie mam czasu. Serio, tak, dzisiaj mam mega, mega, mega napięty dzień. Ja sobie ćwiczyłam wszystkie teksty, wszystkie mi się podobają, ale najchętniej bym ci zabrała twój wers o Ubieram się u Prady, u prawdy.
Tak, dokładnie. Ale to na koniec.
Oglądałaś Ubieram się u Prady?
Nie, ale wiem, że to twój ulubiony film.
To jest mój ulubiony film!
Wiem.
I ja tak sobie myślę, nie. I ja patrzę, komu przydzielił Kuba jakie te teksty i tak mówiłam, błagam, żebym miała ten tekst, błagam, żebym miała ten tekst. A po czym patrzę i nie ma.
Serio? Aż tak?
Ale to nic, będę najwyżej na koncertach. Ubieram się u prawdy.
A kto zaczyna ten w ogóle tą piosenkę?
No właśnie ja zaczynam.
A zaczyna.
Tak.
Parę razy.
A to jest taka piosenka, że jak się rano malujesz, to sobie ją włączasz z miłą chęcią. To sobie myślisz, jak zakładasz uśmiech.
To jest takie...
Aha, było super, no.
Aha, było spoko, no.
Troszeczkę mocniej, dobra? Zobacz.
Co?
Widzą?
No, możesz, możesz.
Jest odcinek Kasi, który jest zajebisty i wygrałabym go, gdyby nie to, że była konkurencja na papierkami nożyce, więc już nigdy z nikim nie robię nic o papierkami nożyce. Więc może zakręcimy butelką.
A masz butelkę?
Mam. Czy Marta, czy ja idę pierwsza nagrywać? Uwaga, uwaga.
Musisz dobrze zakręcić.
Jaki rozkrok!
Ty. No Werka, no.
Dzięks. Mówiłam, mówiłam.
Witam Państwa.
Pomaga, pomaga.
Dzisiaj robimy radiowy hit, który będą znali wszyscy w tym kraju.
Oj tak. Nie, mi ta nuta strasznie siedzi. Mega, mega, mega mi się podoba. Dobra, Kleo doradzała, że trzeba się rozluźnić.
No pewnie.
Mięśnia. Po prostu się nie stresować i potem już pójdzie jakoś.
I pamiętaj, Werka, o uśmiechu, nie? Ubrana w uśmiech i ty też ubrana w uśmiech, żeby to było słychać, żeby słuchacz wiedział, że jesteście naprawdę ubrane w uśmiech, nie?
Uśmiech. Dobra. Mhm.
Ja bym próbował po prostu, żebyś śpiewała troszkę ciszej, żebyś wydobywała barwę bardziej z gardła,
Tak.
Dobra.
taką wiesz, bardziej brudną z powietrzem.
Może też z tym powietrzem, no spróbujmy.
Tak.
Dobra, dobra.
Nie, natomiast spoko, mi się wydaje, że spokojnie. Dajmy tutaj magikowi białej, cały na biało przyszedł dzisiaj, no.
Działa.
Uszanujmy to.
Pozytywnie, no.
Przyjmijmy, że są dłuższe, ale przyjmijmy, że każda trwa 3 minuty.
Mhm.
15 razy 3 to już masz 45 minut, nie?
No tak.
No to będzie dwie, trzy odpadną.
Więc wiesz, plus jakiś bis trzeba zagrać, plus wiesz, między kawałkami się coś
Co to jest Beast?
Bis to ekipa, pewnie będziemy cały czas
gada, przecież z publiką.
Drugi raz.
ekipę śpiewać. No bo Bis to jest...
No tak, bo ona jest taka, ten...
Tak, tak, to ona jest najbardziej znana mimo wszystko.
I chyba się nie zaczyna od tej piosenki takiej
Dostałam.
Tak.
najbardziej znanej, nie?
Wiesz co, zależy, akurat ja bym zaczynał od ekipy, bo to
To jak jest, to wszyscy... No.
Tak?
jest, wiesz, zajebiste wejście wszyscy. Można by się zastanowić, żebyście na przykład na początku nie wszyscy byli na scenie, tylko na swoją zwrotkę każdy wchodzi, to każdy dostaje owację oddzielnie.
O!
No tak.
Wiesz jak jest, to jest zajebisty motyw, nie?
Zatańczyć na refren.
Że każdy w jakiś fajny sposób gdzie indziej się wychodzi, że wiesz, jedna osoba już szła z lewej strony, trzecia wyjechała z pod ziemi, czwarta na spadochronie zlatuje, nie?
Ej,
No u was to wiesz, jakby, u was to jakby wiesz, tutaj...
o, dobra, zaklakuję.
Majka z procy się wystrzelił, tak go przeleci jak taka gwiazda spadająca.
O, tak.
Majkiem najlepiej zaskoczyć się Majkiem, jak on akurat nie będzie.
26 czerwca już odbędzie się pierwszy koncert ekipy, więc koniecznie zamawiajcie preorder płyty, ponieważ w tym preorderze właśnie znajduje się bilet na nasz pierwszy koncert.
I taka Marta z tyłu.
A czas jeszcze kupna tego preorderu trwa do końca tego miesiąca, więc musicie się pospieszyć, jeżeli chcecie być z nami na koncercie.
Już nie ma raczej.
No możliwe, że już po Karola filmie się już wyprzedały.
Dzisiaj zostało 300, a już raczej ich nie ma.
No.
Bo tylko 300 zostało boksów premium na wydarzenie i myślę, że już ich nie ma.
Także sprawdzajcie. Tam Jaro sobie już działa, my dalej z dziewczynami pracujemy nad nutką. Było dużo pytań, czy będzie babska nuta. Będzie babska nuta na płycie ekipy, jak ją dokończymy i wszystko pójdzie dobrze, także trzymajcie za nas kciuki. No i oczywiście stawiajcie łapki w górę, jeżeli taki film Wam się podobał, bardziej vlogowy. No i subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem i żeby nic Was nie ominęło. A my widzimy się już w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!